Witajcie, kochani. Po pierwsze to bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie maile, które do mnie przyszły po ostatnim filmie. Cieszę się bardzo, że w ogóle jeszcze ktoś to ogląda po tak długiej przerwie. Dostałam sporo pytań w tych ostatnich filmach. Pytania te jak zwykle się powtarzają. Wszyscy chyba przechodzimy teraz, zwłaszcza ci ludzie, którzy oglądają, to przechodzimy podobne zmiany i wielu z Was się pyta, jak, Ewciu, jak być szczęśliwym, jak przestać się bać, jak zacząć kochać siebie. I to są pytania, które się powtarzają non-stop. I znów ja nie znam jednej odpowiedzi dla wszystkich, a tak naprawdę znam i powiem ją i będę się powtarzać jak zwykle, że te odpowiedzi są w nas. My naprawdę wiemy, jak to zrobić, tylko wielu z nas zapomniało, wielu z nas przestało samemu sobie ufać. I e, nie ma nic złego w braniu pomocy z zewnątrz. I tutaj e, ja nie mam jednej odpowiedzi, jaka pomoc będzie dla każdego dobra i, i właściwa, dlatego że to bardzo zależy na, od tego, jaką mamy osobowość, jaką sobie uzbieraliśmy, że tak powiem, osobowość od dzieciństwa po dzień dzisiejszy. Dlatego, że nie każdy będzie w stanie znaleźć tą wiadomość w środku poprzez siedzenie przez godzinę w medytacji, czy poprzez siedzenie w ciszy i obserwowanie swoich myśli. Są ludzie, którzy umieją bardziej wynaleźć rzeczy w sobie poprzez konkretne metody, poprzez konkretne reguły, poprzez plan od A do Z. I w tym też nie ma nic złego, dlatego że to są narzędzia, które są dla nas bardzo pomocne. Także są ludzie, którzy pójdą biegać przez godzinę czasu i więcej znajdą wewnątrz e, informacji niż ten, co będzie siedział godzinę w medytacji w pozycji siedzącej. A są ludzie, którzy przeczytają jedną książkę i ta książka jest w stanie obudzić w nich coś, co nic innego nie było w stanie do tej pory obudzić. Więc narzędzi jest wiele. Odpowiedź i tak jest wewnątrz nas. Nawet jeżeli ta odpowiedź obudzi się w nas poprzez nauczyciela, czy poprzez kogoś na YouTube, czy poprzez książkę, i to i tak ona jest, budzi się w nas wewnątrz. Więc ja nie mam jednej odpowiedzi dla wszystkich. Jedyną radę, jaka mi przychodzi tak naprawdę do, na myśl, to, to jest to, by być szczerym samym sobą, by wreszcie ofiarować sobie szczerość, kochani. Byśmy sprawdzili, na ile to, co bierzemy za swoją prawdę na dzień dzisiejszy, czy co jest częścią naszego życia, czy też to pracy, czy rodziny, czy, czy naszej diety, a, czy naszych pasji, na ile one tak naprawdę rezonują z nami, na ile one są prawdziwe, na ile jesteśmy szczerzy sami sobą, na ile osobowość, którą przybieramy na dzień dzisiejszy, persona, którą nosimy do pracy, którą nosimy do szkoły, którą nosimy e, wokół swoich dzieci, na ile ona jest tak naprawdę prawdziwa, a na ile jest to maska, pod którą kryje się lęk, pod, pod którą kryje się strach, złość i wszystkie te inne emocje, które tak często jest bardzo ciężko nam z siebie wyrzucić. Więc jakbym miała dać jedną radę, to jest to, co przychodzi mi pierwsze na myśl, byśmy byli wreszcie szczerzy sami z sobą. I może nie zaczynajmy wszystko naraz, dlatego że to czasem może być za dużo, ale po prostu dajmy sobie chwilę, dajmy sobie chwilę na obserwację tego, co się dzieje w naszym życiu e, codziennym i na ile tak naprawdę e, to rezonuje z nami. Ofiarujmy sobie tą szczerość, a wraz z szczerością jest to wiele bardziej ofiarować sobie miłość. I jeżeli znajdziecie wiele rzeczy, które robicie na dzień dzisiejszy, które z wami nie rezonują, w tym też nie ma nic złego, słuchajcie, i nie ma nic wcale tak strasznego. Wiele, wiele z nas przez to przechodziło, przechodzi i przechodzić jeszcze będzie. Co jest niesamowite w tym, to to, że osobowość jest bardzo zmienna i zmienia się tak naprawdę non-stop. To nie jest ta część nas, która jest stała, która jest zamrożona i już nigdy się nie zmieni. Nie, wręcz odwrotnie. To jest część nas, która się zmienia non-stop. Jak wiele rzeczy, które zrobiliśmy w dzieciństwie, teraz byśmy już nigdy nie zrobili. Jak wiele rzeczy, które zrobiliśmy nawet wczoraj, to byśmy nie zrobili dzisiaj. Jak, jak inna jest osoba nasza, która idzie do pracy, jak inna ta, która rozmawia ze znajomymi, jak inna ta, która siedzi sama w pokoju. Więc sami widzimy, że ta część nasza, osobowość, ego, na, e, nasz umysł, który kreuje tą personę, jest bardzo zmienny. Także jeżeli znajdziecie w sobie coś, co nie rezonuje z wami do końca, czego się wstydzicie lub czego nie lubicie, pamiętajcie o tym, że to jest bardzo proste do zmienienia, że to jest to, co jest właśnie niesamowite w życiu, że jak zmieniliście już coś raz, to możecie zmienić to setki tysięcy razy. I to jest niesamowite, że człowiek się uczy i kształtuje przez całe swoje życie. Także to by była rada właśnie, byśmy wreszcie stanęli i zaczęli brać odpowiedzialność za swoje życie, kochani. Byśmy sprawdzali to, co się do nas mówi. E, czy to w mediach, czy to w szpitalach, e, czy to na temat diety, czy to na temat naszych pasji, czy to na temat tego, co możemy zrobić, a czego nie jesteśmy w stanie zrobić. Byśmy wreszcie kwestionowali to, co kiedyś braliśmy za prawdę, e, bez, bez nawet, bez zastanowienia się tak wiele, zwłaszcza w młodym wieku. Tak wiele informacji do nas docierało i my je łapaliśmy jako prawda i nigdy nie przefiltrowaliśmy ich przez nasze filtry. I e, nigdy nie jest za późno, by zacząć tak naprawdę. To jest nasz czas, to jest wasze życie, to jest a, wasza przejażdżka, że tak powiem tutaj, i od was zależy, jak ona będzie wyglądała. Także nie bójmy się zacząć e, brać odpowiedzialności za siebie, kwestionować, sprawdzać, czy naprawdę to, co robimy na co dzień, rezonuje z nami, czy robimy to z miłości, czy może z poczucia odpowiedzialności, ze strachu. Także szczerość z samym sobą byłaby moim zdaniem pierwszym krokiem Do tego, by zacząć kochać siebie, by przestać się bać, by zacząć robić to, co kochamy w życiu. I kwestionować, kwestionować i słuchać intuicji i serca, i duszy, jakkolwiek i jakiekolwiek słowo sobie wybierzecie na to. Kwestionować wszystkich, nawet mnie, zwłaszcza mnie i to, co do Was mówię. Nigdy nie godzić się ze strachu yy, i, i lęku powiedzenia nie. Wzię-, weźmy odpowiedzialność za swoje życie i bądźmy szczerzy sami z sobą, dlatego że tylko wtedy możemy być szczerzy z innymi. Kocham.